Dobra, zróbcie to po kolei i będzie git. Bo nie ujebiemy z tym wszystkim. Zacznijcie od dołu po prostu.
Ocipieć można po prostu.
To jeśli jakbyśmy grali za trzy godziny, kurwa.
Bo jakby nie patrzeć, gramy trzy godziny, nie licząc kurwa tej przerwy.
Dobra, cichutko.
Ja pamiętam, jak ja się z Moonem kurwa jebałem cztery godziny.
Hmm. Ja ten wynik, co, co najebałem, czterdzieści trzy reanimacje, to my graliśmy pięć godzin chyba wtedy.
<laughs> Medyk pacyfista część druga.
To nie był med, nie był pacyfista.
Ej, kurwa. Ja pierdolę, zajebał mnie, no. To jest pierdolino. Ej, powinniśmy tu kryć ktoś.
No.
Bullet kryj go.
No tu naprawdę trzeba się, kurde.
No ale ten z tym łukiem burzy.
Rakieta, wtyczka, błysk.
Bullet kryj go. Ech.
R P G, uważaj!
Już.
Kurwa. O chuj, psy mnie strapowały. I co, możesz zacząć?
Nie.
No widzisz, mówiłem.
Kurwa.
Dobra, mam.
Dobra, R P G, zaczynaj.
Dobra, mam więcej kasy.
Kot spierdal.
Dobra, to ja sobie kupię perka, no bo chciałem to w sumie kupić. Przepraszam.
Przecież Polska jest.
Wypikacz.
Dobra, ja ulepszam drakona i będę z nim pykał.
Mówisz, że to dobry pomysł?
Mhm.
Ja mam bretki, kurwa.
Dobra, R P G robisz, nie? To ja cię tu coveruję. Dobra.
Już.
Dobra, i od razu ducha, nie? Nie ma pierdolenia się. Od razu nakurwiamy ducha, panowie.
Tak, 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 wiem, wiem, wiem.
Patrz na tą rakietę teraz.
Żeby nie zjebać.
Z zapartym tchem.
Ja.
O chuj, ej, to ja stąd idę, bo to mnie zabije.
Nie zabiję cię.
<laughs>
Jakie
Kabum, kurwa.
Fajnie to wygląda.
kurde.
Dobra. Masz tu w Real Generation?
Bierzesz? Dobra.
Nie masz? I
Jesteście? A tam.
O, ja tu, ja tu jestem.
nakurwiamy, panowie.
Pa. O kurwa! Ale mnie poraził. Dobra, lecim, lecim.
Boss fight na Zetsubo no Shima, kurwa, będzie przejebany.
Może nie spoileruj.
Będzie przepierdolony, to mało powiedziane.
Gdzie idzie duch?
Będziemy mieli gorzej niż przejebane.
Zamek.
Będziemy mieli przegwizdane.
Kurwa, ostatni.
Fioletowy.
To ja.
Demon, demon. Chodź. Bullet.
A ja?
Ile fabryka dała napierdalej?
Teraz ja?
Ja.
Nie, Bullet, masz kra krawędzie ekranu, podświetlają się na jakiś kolor.
Nie, bullet.
Jaki kolor jest tych krawędzi, taki ten. Taki łuk strzela. Już.
Dobra, lecimy, gdzie poleciał duch?
Na dworze, na, na dwór na razie idzie.
Dobra.
Na dziedziniec polas, nie?
Na dziedzińcu, tak.
Dobra, na dziedzińcu i kto teraz?
Yy, czerwony.
Ogień. Dobra, czekaj. Ogarnę.
Ło! O kurwa! Dobra. Ja lubię ogień.
Ogarnąłem.
Dobra, wezmę drakona.
Już.
Ready.
Już się nastrzelałeś?
Kurwa.
To teraz będzie yy, wilczy.
No.
Nie wiadomo.
Nie, teraz nie wiadomo co będzie.
Ja tak czuję, że wilczy, ale...
Kurwa.
Jak ja uwielbiam ludzi, co zgadują, chociaż nie mają pojęcia, co tu naprawdę będzie.
Kurwa! Bo ja nie wiem, czy mam strzelać, czy mam nie.
I elektryczny.
Kurwa, ej panowie, bo bullet pada.
Dobra, chuj.
Dobra, lecimy po bulleta.
Pójdę tam. Zabijcie, zabijcie, bo to trzeba go podnieść.
Reanimujcie.
Idziemy w ogóle.
Na dół.
Mhm.
No i co, elektroniczny?
W ogóle Solak, patrz, tu kruk jest. Na górze, kruk.
Wiem, można go zabić, no.
Pyk i tyle.
No, mówiłeś. No bo ej, no sorry, no mi to wygląda na wilczy, no ale...
Kurwa.
No ale skoro mówisz, że ty...
Zobacz, że to jest elektryczny. Wilki, wilczy jest jaśniejszy.
Dobra.
Wysoki... Ej! Soldat!
Ale nie, ważne, że lecą do niego ten... Dusze.
Dobra, soldat padł.
Już.
Dobra.
Teraz ból.
Teraz będzie bullet.
Żebym kurde nie zginął.
No to Bullet już powinieneś być w kręgu. Gdzie ty się szlejesz?
No, dawaj do kręgu. Ale nie ma się ducha.
Naciągnij łuk na pełną.
Dobra.
Ja ci zbiorę grupę jedną dużą.
Dobra, teraz, teraz, wal, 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 spamuj, spamuj.
Nakurwiaj.
Spamuj.
<laughs> Wbiłem się w Bulleta zamiast zombiaka.
Soldat.
Widzisz, że jest jaśniejszy?
Dobra, padł.
Bullet strzelaj.
Bullet nakurwiaj cały czas.
Tak samo.
O, kolejny Maksamo, fajnie.
Dobra.
Zrobione.
Dobra, panowie, mam pytanie.
Dobra, jest.
Czy wy, potrze- czy wy potrzebujecie się przygotować jeszcze?
Tak troszeczkę tylko.
Daj mi ulepszyć broni i wylosować gumę.
No. Dokładnie.
Ja muszę Jaggera kupić.
Dobra, to ja sobie idę dać drugie ulepszenie do broni.
Jaggera.
Ja już jestem ready.
Ale ja jeszcze nie podlepszyłem w ogóle broni, kurde.
Dobra, spoko, zrobię sobie to teraz.
Masz łuk. Jezu, dawajcie, chodźmy już tam walczyć, jak chcę to kończyć.
Spoko, ja też.
Głupie soldaty są miękkie. Kurwa, głodny jestem, że ja pierdolę.
Ma ktoś Feniksa?
Nie, nie jeszcze.
Ja i tak muszę wylosować lepszą gumę jak atomówkę.
Odpal teraz te dwie atomówki.
Odpalić? To, to poczekaj.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Od razu?
Dwie naraz.
Na pewno?
Dwie naraz. Teraz już teraz.
Tak, teraz, teraz.
Też?
Jeszcze raz, dawaj.
A, ty, a.
Jeszcze raz.
Okej, kasa poszła. To ja teraz muszę ulepszyć broń. Tylko teraz chciałem to pokazać jeszcze. Co się dzieje. Piramida. Dobra.
Kurde, przeraziłem się.
Dobra, gdzie jest y...
Packet punch przy rakiecie.
dach, rakieta? Kurwa.
Posmak.
No, zajebiście.
O mamo.
Electric Cherry by mi się przydało.
No ja właśnie będę losował szóstego perka.
Jak szóstego?
Jak to będzie? No szóstego?
Nienasyconego ma.
Eee.
Drugiego już.
Jezu, a Eisendrache nie wywala, a ten wywala.
Kurwa mać. O, pięknie. O to mi chodziło. O, rozjebali mi tarczę. Dobra.
Możemy iść walczyć do kurwy jego nędzy.
Tak, tylko sobie ulepszę jeszcze broń.
Nie zgadniesz, co mam, Solak.
Co masz?
Electric Cherry.
O. Ty chory pojebie.
Bullet tarcza.
Właśnie idę.
Ja też właśnie muszę wziąć.
Max. A ja mam max ammo do bossa. Wiem, że się nie przyda, ale chuj.
I chuja się nie.
Dobra, lecimy do bossa? Jesteś ready, czy nie?
Nie do końca.
Tarczę mi daj jeszcze.
Tarcza.
Daj mi jeszcze tarczę, tylko dojebać do końca i już.
Dobra.
Cztery perki. Tu.
Sześć perków.
Pięknie.
W tym Quick Revive'a mam. Także spokojnie.
Posmak. W razie gdybym zginął. Tylko jeszcze bym miał małpy, to bym był zadowolony, ale...
A. A nie ma ktoś Feniksa?
Nic.
To ma małpy.
Mówię, że no właśnie jakbym miał małpy.
Nie.
Zajebiście. Bez małp kurwa do bossa. No nic.
Chujowo.
Troszeczkę.
No, chyba że ktoś losuje. Kto najbogatszy? O, co wy z tą kasą robicie?
No. No to ja bym się kłócił, nie?
Bullet, spróbuj małpy.
Gumę wylosowałem. Żeby wam kurwa życie ratować.
Mam mało kurde pieniędzy mam.
No.
Bullet, jedno byś zalosowanie zrobił.
Dosy Dobra, gotowi? Gotowi?
Dobra. Jestem ready.
Na pewno?
A wy?
Nie.
Na pewno.
Tak.
Dobra, to lecimy. Gotowi,
Gotowi?
Dobra.
no.
Już.
Kurwa.
Dawać, dawać.
Rozstawiać. Bullet rozstawiaj.
Rozstawiłem.
No i git.
Udało się. No to powodzenia, panowie, po raz kolejny.
O kurwa. Będzie łatwiej, bo szesnasta runda jest.
Teraz najważ- najważniejsze przeżyć.
Tak. Czaszkę da radę zniszczyć.
Mam max ammo, jakby ktoś potrzebował, nie?
Dobra, a to później.
Mhm.
Miałem nadzieję na Feniksa, no ale chuj tam.
Ja mam tego wulkana. Ja mam wulkana, jak ktoś nie. Ale tutaj się chyba nawet nie przyda.
Kto wstawia? R P G, dobra.
No.
Przed jego ryj, przed jego ryj, panowie.
Dawać.
O!
I napierdalać.
Teraz.
Dobra, poszło.
Udało się.
A weź, weź tego.
Dobra.
I tak małpek nie mamy.
To się da przejść bez małpek.
Jak się będziemy ogarniać, to tak.
Dobra, soldaty.
Wystarczy, że fioletowy łuk będzie na, trochę częściej strzelał.
Dobra.
Czasz-, czaszki się zajmą tymi szkieletami.
Mówisz i masz.
Dobra, amo. Kurwa, pole się.
O, szybko padł.
Mamy piętnastą rundę, a nie dwudziestą jak wtedy.
No. Dobra, uwaga. Amo się powinno pojawić. Dobra.
Dawaj.
Dobra, nakurwiamy, panowie. Jeszcze trzy fazy zostały.
Nie sprintuj, Diego.
To ja, to ja rozstawiam.
Dobra. A może ja rozstawię te ostatni?
No, obojętne to jest. Dobra.
Dobra, zawróceni są, także będzie...
Łatwiej. Mhm.
Będzie w miarę. No.
O kurwa.
A, to psy się pojawiają, kurwa.
No.
Odpalać.
Ej, dobra, wsadzaj.
Dobra, to ja.
Dobra, przed jego ryj.
What? Kurwa. Prawie mnie zablokowały. Ale chuje. Aj, zajebiście. Dobra.
Dobra, dobra, poszło.
Poszło? Poszło. Dobrze.
Drugie soldaty.
Bo się trochę spóźniłem.
No.
Biorę.
Ja mogę rozstawić.
Dobra. Ja i tak już raczej nie naładuję, także będę używał tylko mojego łuku.
Pojawiły się te pokraki. Oni powinni być w kosmosie.
O, chuju, złoty. Polak, uważaj.
Bo idę cały czas tyłem, kurde.
Kurwa, pole się.
<laughs> Dobra, rozjebany. Idą, idą jak spiczy.
Ty kurde śmieciu jeden.
<laughs>
Twoja stara jest za stara dla mnie, ty.
Koniec.
Dobra, panowie. Ostatnia faza.
Celnie strzelać.
Dobra. Kto rozstawia?
O chuj. Ile min?
Ja.
Ja.
Panikuję po to. To. Ogarnię.
Zawrócony jest.
Kurwa, jebane czachy.
Soldat się zaraz pojawi. Pojawił się?
Tak. Nie ma go.
Okej.
Dobra.
Był.
Rozstawiam, przygotujcie się.
Dobra. To rozstaw.
No, jak się pojawi na środku.
Jeszcze nie.
Jest.
Teraz.
No, no.
Dobra. Kurwa.
Dawać.
No.
Jestem, jestem.
Jest w końcu. Sam środek celujcie. Bóle trochę wyżej, bo widzę, że chujowo strzelasz.
Dobra, jeszcze raz.
Kurde. Myślałem, że dobrze.
No, byle trochę wyżej musisz, w żółte koło.
Dobra, użyłem Maxamo, tak więc powinno być w miarę. To teraz ja rozstawiam.
No wiem, że to jest żółto-pomarańczowe, ale...
Kurwa.
Okej.
LOL! Ej, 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 kurwa, dajcie mi spokój już.
Uważaj. Nie podłaź pod niego.
Bicie, te czachy są spierdolone.
No.
Bijcie soldata.
Jest już?
Wow, ej, ja muszę spierdalać, bo zaraz się zrobię czerwony, lol.
Dobra.
Mamy go.
Soldat padł.
Diego, przygotuj się.
No wiem, ja wstawiam teraz.
No to dajesz.
Dobra.
Dawać, do mnie.
Diego Rej, panowie, to jest ogarnięte perfekcyjne. No kurwa.
Mamy to. On padnie, on padnie na strzała.
<laughs> Ojebane per...
Widzicie?
Ojebane perfekcyjne. Ej, napierdalać jeszcze.
Padł. On już padł!
No faktycznie.
No i koniec.
No.
Koniec tej bułki.
Mówiłem, że on padnie na strzała.
Panowie, ojebane perfekcyjne.
No. Nie, teraz naprawdę spoko.
O, no.
No to...
G G.
Kto bierze?
Ja.
O chuju.
Ja biorę.
Nie wziąłeś. Teraz. Teraz weź. Lecimy.
Okej.
O cię w chuj.
Gdzie wy jesteście?
Na górę chodź.
Zapraszamy na górę.
No, widziałeś już to, Bullet. Co się, co się teraz stanie? Mm. Rakiety bum bum lecą w pizdu. <laughs> Niech moja rakieta też tam leci. Moja strzała.
Wii, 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 wii.
<laughs>
To jeszcze filmik powinien być.
<laughs> Nie powinien być jeszcze filmik. Patrz.
No, dobrze mówi Diego, w Austrii.
W Austrii. Austria i Niemcy to praktycznie jak jeden kraj.
No ale jednak nie praktycznie jeden kraj.
Nie, język ich łączy, kraj jest inny. Ja byłem i tu, i tu.
Dokładnie.
No dobrze, ale czy, czyja to jest flaga tutaj, przepraszam bardzo?
No ale to było w okresie drugiej wojny światowej. To się nie liczy.
No to, to, to o czym my to rozmawiamy? No właśnie, to o czym my to rozmawiamy.
<laughs>
Cichutko.
Dobra, się wyci-
Fucking hope so.
This subject will one day wreak havoc across the entire universe. He cannot be allowed to live.
Ugh. This wasn't how it was supposed to go. We were supposed to secure the package and be in and out clean. Instead, the whole thing's been one disaster after another. I should never have trusted you, Richtofen. Never!
You should trust me, Dempsey. You all should. This artifact has the power to contain and preserve the subject's soul. Your soul. But it can only be done after the moment of death, just as you saw me do to my other self. It is the only way.
Wait! If someone's gotta take him out to save the universe, then it should be me that does it.
Good to see you, Tank.
Wow.
Pięknie, panowie.
Yeah.
No i teraz poszło, kurwa, jak być powinno.
Jezus, to widzę.
R P G jedno powalenie, Bullet jedno powalenie, a my z Diego po zero.
Komu się palec zmoczył?
No i,
No oczywiście. No mówię, ojebany.
Ej, zero.
no i dwa prosy po prostu wiadomo, o co chodzi.
Solak, wyzywam cię na żałobę w Black Opsie dwa na mieście.
Ale kurwa, to jest pojebane, nie?
O, byłem niezły, byłem niezły ci powiem, ale...
Ej, to jest pojebane, nie?
Możemy zagrać.
No.
Ludzie, Richtofen zabija Richtofena, Dempsey zabija Dempseya.
Przy, przyjmuję, przyjmuję wyzwanie.
A co wy chcecie?
Pojedynek mistrzów.
No to ja też.
<laughs> Ale tu chodzi o
Ale kiedy?
Jeden, jeden na jeden, nie wiem, przy
mistrzów, o mistrzów.
Aha.
następnej okazji Solak, dawaj nagramy to. Ja, na, ja do siebie, ty do siebie.
Dobra. To jest... A co, nagrywasz na YouTube'a już?
Zamierzam, jak mnie kurwa
Mhm.
Ja też chcę.
nauczysz używać tych wszystkich programów zjebanych, to czemu nie?
No ja używam tylko dwóch programów.
Dobra. Dobra, pomyślimy.
Ja używam...
Dobra, ja lecę, bo ja już nie mam siły.
No spoko.
Spoko, ja tak samo. Ja tak samo. Dzięki za grę.
A nie, gramy jeszcze.
Nie, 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 właśnie nie, właśnie nie.
Gramy jeszcze.
Dzięki, nie, bo jest siedemnasta runda, zanim byśmy doszli w chuj daleko, to...
Ej, to poczekaj, to psy, to psy są tylko. Tylko psy weźmiemy, rozjebiemy i będzie ekstra.
Dobra.
O panie, tysiąc expa więcej w chuj.
Nie no, będzie osiemset albo dziewięćset.
I don't even know what this is. Frankly, I don't care.
To się może zdarzyć. Call of Duty Black Ops trzy.
We ought to keep you inside.
Bullet jaki szczęśliwy, że tylko jedno powalenie ma.
Solak.
<laughs>
Solak, mam pytanie.
Dlaczego tak mało?
Solak.
No, słucham cię.
Będziesz jutro?
Oj, nie sądzę.
Kurwa, a kiedy byś był?
Jutro będzie gówno.
Nie, bo wiesz, ja jutro kończę tak samo późno, zanim przyjdę, zjem i wykąpię się, to już będzie noc.
No, bo wiesz, bo kurwa tą mapę na World at War chciałem ci pokazać jeszcze.
No, a nie, to spoko, zobaczę sobie.
Never turn down a free reload.
Spoko, może ogarnę któryś dzień.
Solak, to dawaj odpierdol jakiś trailer zajebisty na tego.
I tak nadeszła osiemnasta runda i...
No.
Z jakiś trailer odpierdol, że kurde, pojedynek mistrzów, dawaj kurde, że na mieście, później żałoba na mobie, później żałoba na Burit i takie kurwa, wow.
<laughs> O, z mobem to byś sobie ze mną poradził, ale na mieście to kurwa mać. Zawsze dochodziłem ostatni ja. I przeżyłem zawsze.
Heh, zobaczymy.
Wiesz, no randomy takie no kolesie, ale...
<coughs> No to, o czym my tu rozmawiamy.
No. Ale generalnie szło mi.
Dobra, zobaczymy, jak się będziemy bawić.
Mhm.
To co, panowie, kończymy?
Na razie. Zagra.
No, ja też kończę.
No się.
No, trzymajcie się,
User disconnected from your
Bullet.
cześć.
channel.
Bullet kończ.
Dobra, kończę, jebodób, koniec gry. Tak, koniec gry.
Pięknie. Ale R P G sobie też radził, żeby nie było, bo faktycznie no, ten jeden pad, no to tego nie będziemy liczyć, nie? Generalnie zajebiście.
Dobre było, kurwa.
Generalnie zajebiście. Z Diego mamy podobny wynik nawet.
I właśnie, to można wrzucić, to można wrzucić.
Te czterysta ma więcej, niech się cieszy chłopina.
Ciekawe ile.
<laughs> Słucham cię.
To tak. Następnym razem mogę nagrywać też? Pozwolisz?
Mm, nie widzę przeszkód. Czego nie.
Okej.
Polak, wiesz kto to jest Polak? To jest Polak.
Tak. Tak się rymuje. Solak, prawdziwy Polak.
No.
Dobra. Dzięki ludziska za oglądanie. No jeszcze...
No, dzięki ludzisko za oglądanie.
Słyszycie, jaki Bullet jest szczęśliwy? Ale jakbyście słyszeli, kurwa, co się działo wcześniej. Dlatego jeszcze nie usunę tego filmu. I tylko, tylko to.
Ej, wstaw ten ten.
Tylko to mnie trzyma. Ale póki co pierwszy ten będzie gameplay, dlatego że jest udany, potem wrzucę faila.
O.
Tego, co, co by, by, było pewne po prostu, że nam się uda, a się nie udało.
Dobra.
Ale nie było pewne,
No.
A
haha.
A ostatni...
zjebaliśmy jak ostatnim razem.
No, a ostatnim razem, chłopie, Bulleta tak, no już ja mówiłem już w połowie, że dobra, że to będzie zjebane i tak na pewno, nie? A tu, kurde, okazało się, że nam się udało, a grałem z Bulletem i R P G-iem.
Graliśmy jak kostki na
No.
I wam nie wyszło?
No ale z, o, zagraliśmy teraz i...
Dobra, pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować i komentować nasze filmy. Chyba że masz jeszcze coś, Bullet, do dodania.
Tak. Yy, dziękuję. Jak chciałbym ogólnie pozabierać widzów Solako, Solaka, żeby to, to wiadomo,
<laughs> O kurwa! <coughs>
bo to wiadomo, konkurencja jest.
Bullet to trzeba ogarniać, to trzeba ogarniać, żeby być.
To się wytnie.
Ale będę podbierał twoje filmy i ten, będę wrzucał na twój kanał i no i będą myśleli, że to ja, tylko będę komentarz zmieniał.
To się wytnie.
Tak, tak, wszystko będzie, wszystko będzie picuś, cycuś, pizdeczka.
Głos, rozumiem. Tak. No, cipeczka.
Ty się tak nie podniecaj.
Nie no, nie, to...
Dobra, bo ja tu mam jeszcze sprawy do załatwienia, także dzięki wielkie za uwagę. I co, do zobaczenia w następnych wideo, bo już chyba na następnej mapie. Jak, jak się
Dobra,
Na razie.
nazywa Diego, przypomnij?
trzymajcie się, cześć.
No Diego.
Ale nie, mapka nowa D L C.
To tam noise.
Zetsubou no Shima.
Zetsubou no Shima, tak.
A to
Zetsubou no Shima. Po polsku Wyspa Rozpaczy.
O.
O, a to tego nie wiedziałem. Wyspa Rozpaczy.
No to już wiesz.
No, no to właśnie.
Dobra, spokojnie.
I o to mi chodzi.
Trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Na razie.
Zombie Apocalypse.